Nie?
Okej.
Siema.
Okrążam go, okrążam go.
No, dawaj. Dawaj, dawaj.
Pa, jak go okrążam, pa, pa.
Ja też.
No i jak, i jak on chce raz hitnąć, nie?
Możemy. No rel. E!
O, kogoś hitnął, co jest?
Hitłem go!
Nice. Ty, ja nie mam kompasu!
Ej, to kto mnie hitnął z was? No i mam pogłosku.
Ej, ja nie miałem kompasu, ja nie miałem kompasu, ale strollowałem.
Ja też nie mam kompasu!
Teraz macie.
Nie no, jestem, jestem chyba pierwszy, bo ich nie widzę.
Lecę, lecę. Nie mam, ja nie mam. Emeryturka.
O, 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 dobra.
Ej, co on znalazł? On ma portal.
Co ma, co ma? Co ma?
Portal, portal, portal.
Portal?
Portal.
Widzę, widzę, widzę. Widzę kogoś, widzę kogoś partikle.
O Jezu.
To, to ty?
Ja jestem tu, ja jestem tu, ja...
Warszawa?
tak, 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 tak.
Dobra, dobra. Gdzie on jest?
Ja go nie widzę.
Zlutował, zlutował?
Tak.
Widzę, słyszę.
Dostałem plombę! Dostałem plombę i to tak taką
Mam go.
Z czego?
dużą plombę.
Dostaję, dostaję.
Co ma, co ma, co ma? Co ma? Miecz ma.
E, miecz, wiem, że na pewno miecz ma.
Miecz, miecz z fajerką!
Jestem tuż za nim, jestem za nim. Chase'uję.
Miecz z fajerką! Miecz z fajerką.
Kilof ma, kilof ma, kilof ma złoty. O, yy, o nie, to obsydian akurat. Ktoś mnie popchał. Dobra, jesteśmy tu. Kurde.
Co ja robię?
O, ale zfailował. Dostał?
Dobra, ja zbieram drewno.
Dostaję, nie widzę.
Zbieram drewno.
Lećcie za nim, lećcie za nim, lećcie za nim.
Zbieram drewno.
No, jestem. Ja jestem sam.
Niech, niech, ja, ja też jestem.
Halo, jestem sam. Czemu tak?
Ja też jestem.
A, okej, to jesteśmy...
Zbieram drewno, zbieram drewno.
Nie, nie, nie dogonię go.
Czemu to jest takie ciężkie?
Ja mam drewno.
Co? No bo nas nie widzisz, no. Dlatego. Ty, wiem się, wkopał się, wkopał się, wkopał się.
Dobra, mam tulsy, mam tulsy.
A spadłem na sam dół, no!
Ej, bo ja mam generalnie większego loła niż...
Dobra, ja se toolsy robię, ja se toolsy robię.
Ja też
Dobra, dobra, ja go...
Już, już, już.
tulsy. Łódkę zrobiłem.
Zapomniałem tego. Zapomniałem, bordelu ustawić.
Ty, mam go! Mam go, mam go! Dobra, dobra. Mam go, mam go, mam go.
Ej, jesteście na lądzie czy na wodzie?
Y, tak, jesteś... Y, fire, fire charge miał. Y, zużył wszystkie.
Woda czy lód? Woda czy lód?
Y, ląd, ląd, ale obok wody.
Dobra.
Kurde, no, nie mogę go trafić, nie?
Kompas mi nie działa, bo ni nic nie widzę.
Ała! Ej, on ma fajerkę, co jest?
No, nie wiedziałeś?
Czemu, czemu nie dałeś info, ty trollu? Ej, on musi mieć lowa.
Mówiłem ci, że ma fajerkę. Mówiłem, że ma fajerkę.
On musi mieć. Tak?
Ej, kto to? <laughs>
Y, widzę, ścina drewno, ścina drewno.
Siema. Ej, ziomek, jestem za tobą. Ten drugi na Manhuncie.
No wiem, no wiem.
Dostał. Y, próbuję mi hitnąć.
Dobra, idę ich gonić.
Ma, ma gigalowa.
Dawaj, chase'ujemy, chase'ujemy, chase'ujemy.
Zabijam, zabijam świnię. W końcu, czekaj, jem, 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 jem. Y, zabijam. Y, ma smażone jedzenie, bo ma tego.
O nie!
Jestem tuż za nim, jestem gdzie ja go chase'uję. Y, craftuję coś. Niszczę mu crafting! Skraftował sobie siekierę. O, dzięki za crafting.
O.
Ej, ma, on ma siekierę, on chce się ze mną bić! On musi mieć lowa.
Ej, jesteście akacjowy biom? Akacjowy?
Ej, ora, ora ode mnie. Tak, tak, akacjowy, akacjowy.
Jestem akacjowy.
Widzi, widzi.
Czemu to jest takie ciężkie?
Ej, żartowałem, to był taki tylko, taki...
O, je...
No wcale. Dobra.
O,
Ty nasionko mam.
Macie go? Ma, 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 macie go?
Gonię go z nasionkiem w łapce.
Macie go?
Gonię go z nasionkiem.
Ej, ma, mały żółw.
Ej, dzięki.
Mały żółwik.
Widzieli.
Ja też.
Y, nie mam sprinta zaraz. Zbiera, nie mam sprinta, nie!
Ja mam, ja mam, ja mam.
Dobra, kamu. No zostaw mnie, no kto mnie bije z siekiery, no?
<laughs> Ej, co robi?
No pół serca mam trollu.
Dobra, ja stąd uciekam, nie?
Ej, ma ktoś łóżko, ma ktoś łóżko?
Ja stąd uciekam.
Nie. Nie, nie, nie.
Ja się stakuję.
Tu są owce, tu są e, owce, owce tu jest.
Y, po...
Gońcie go, ja uciekam.
Przynajmniej jedna. Bynajmniej jedna tu jest.
Ja, ja bym sobie zrobił hunger reseta, nie? Bo nie powiem, że mam dużo serc. Y, ma tarczę, ma tarczę.
Nie powiem, że mam...
Dobra. Jeszcze jedną
Ej, dobra.
Dobra, mam sprinta,
owcę, jeszcze jedną owcę.
Ej, dobra, bijcie go, ja, ja uciekam, bijcie go, uciekam.
mam sprinta. No co to znaczy, że uciekasz?
Ja nie mogę, nie ma.
No halo!
Ej, sko zeskoczył, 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 zeskoczył.
Widzę, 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 dawaj go, dawaj go.
Dawaj go, dawaj go.
Dobrze.
Dobra.
Dostał.
Nie!
Nie, nie.
Nie wziąłem akurat łódki.
Dobra, ja skraftowałem.
Gdzie?
Lecę za nim. E, mam statek.
To zdąży, to zdąży. Widzę.
Patrz
Mam go.
Yy, ktoś na niego musi iść.
na gapę.
Mam go. Mam go.
Idę na niego. Ja mam jedno serce. Dobra.
Ej, se?
Nie, nie, nie.
Ej! Ej, zbagowałem się.
Znaczy, zlagowało mi. To nie.
Ja mam jedno serce, ja mam jedno serce, chłopaki.
Ała, ja się topię.
Nie!
Ale bombę.
Dobra, ja padłem.
Mam jedno te...
Dobra, dalej.
Nie no, lutuję ten portal. Szczerze. Ej, no gdzie jest ta skrzynka? Bomba.
Bezskrzynkowiec chyba to jest.
Dobra, uciekam stąd. Nie mam jedzenia.
Ej, czekaj, cicho.
A jedzonko!
Spoko.
Jakieś. Zbierz mi doj.
A żebym ja miał, a żebym ja miał chociaż cokolwiek. Jakie diamenty?
Jak on ma diaksy?
Skąd to, skąd on diamenty ma?
Bo grałem.
Brat się postanowił zareklamować.
<laughs> Mis, mis, bo...
Mamy mało czasu.
No, nie wiem. A, nie wiem, czy damy radę.
Musimy się skupić, musimy się skupić.
Idę.
No.
Żebyśmy mieli... Widzę go, mam go.
Tak?
A.
Tak. No nie. To są żarty jakieś.
Co zrobił?
Łódka. Dobra, jestem z nim. Dostał.
Możliwe, że...
Fajek mnie.
Możliwe...
Za was.
Poczekaj.
Jestem za wami.
Aj, dedłem.
Dobra, ja też jestem. Ej, widzę go, widzę go! A! No, nie! To nie ja, kaszę.
Dobra, panowie, lipa jest.
To moje, to moje drugiego.
Lipa jest, panowie.
Ej! Ej, dobra, ja idę w górę, w górę, ja idę w górę, w górę, nie? Trik rzutką Dreama.
Jeden H P. Ja mam pół serca!
Wiedziałem. Uciekaj! Uciekaj, chodź do łódki!
Mam pół serca, debilu!
Nie!
Co ty zrobiłeś, debilu? Mam pół serca.
Melody, melody.
Trolujesz.
Stary, ja ci życzę powodzenia, Dream.
Nie ma! Nie!
No nie no. Ja, ja nie wiem, ja idę po prostu za kompasem. Ja idę po prostu za kompasem. Idę po prostu za kompasem.
Widzę go, widzę go.
Ja muszę jakieś jedzonko pozbieram.
On się łopat. Nie wiem, gdzie ty jesteś?
Myślę, że melony może...
Dobra, ja muszę coś zjeść.
Nie mam.
To jest.
Okej.
Dobra. Okej.
Ty, co on robi tutaj pod ziemią? Co on robi? Tu był. Ej, no co ty robisz tą łódką?
Aha, no to, no to fajnie.
Bo zablokowałeś mnie. Zombiak go dojeżdża.
No to fajnie. Ja jestem niedaleko w sumie chyba, tak mi się wydaje.
Nokam cię zaraz.
Zombiak dostał ode mnie.
Nie mam zaznaku.
Creeper! Okej.
Creeper.
No nie, no nie mam.
Dobra.
Też nie masz? Szkielet mu zestrzelił łódkę.
Też nie mam.
Szkielet Sigma.
Dobra.
Szkielet!
Skracam go, skracam go, skracam go od lądu. Jestem tuż za nim, jestem tuż za nim.
Nie musisz tego mówić.
Widzisz moją siekierę?
Widzę.
Ej, T N T odpalił! Zbiera bloczki? Czy co?
Zbierz, zbierz.
Nie, on, on chyba mi... No dzięki za... Dzięki, że mi odsłoniłeś żelazo.
Ale go znalazłem od pleców. Łódkę ma! Kraftuj łódkę, kraftuj, kraftuj, kraftuj łódkę.
Co on ma? Co on ma?
No łódkę, nie spierdzielił mi.
No aha, i ma łódkę, no to super. Dzięki za info, stary, naprawdę.
No i ma hełmik, ma hełmik, ma hełmik. Jadę łódką.
Co z tego, że ma hełmik, co mu to da, bro?
Nie wiem. Ale nie wiem, że go zgubiłem.
Eee, kraftuję sobie tarczę, kraftuję sobie tarczę.
Wow!
No bo jak chcesz mi normalnie tym.
Gość normalnie mu odsłonił żelazo, nie widzowie?
Dobra. Ja, le ja lecę.
Gdzieś na kogo, jak coś.
No rel.
No wiem, zrobiłem, ale mi ten kompas ciągle do dołu idzie. Nic nie widzę.
Dobra, dobra.
Co jest?
Jest tam, widzę!
Dawaj, Sixszu, leć!
No co ty robisz? Ja mam tarczę, ja mam tarczę, jak mogę...
No to...
Y, Będzie mnie próbował na ląd. Okej, a ja się nie dam. W trawie się chowa. Zbójnik dostał. Nice!
Dobrze, pająk! Nokam cię, pająk!
Muszę zjeść, muszę zjeść, muszę zjeść.
Widzę was panowie, widzę was panowie, widzę was panowie.
Dobra.
Jestem tu, jestem tu, jestem tu.
Tak samo jak mojego ko...
To było dziwne.
Brat padł!
No nie no.
Wow.
Jestem za, jestem za nim, jestem za nim, jestem za nim.
Ja, ja zbieram skórę, ja zbieram skórę. Będę...
Hitnąć go! Na hita mi siekierę. O kurde.
Co?
Dobra, ja go chase'uję, ja go chase'uję.
Dobra, ja sobie robię i...
Ale kry...
Masz.
On do tego cave'a wszedł?
A, a chciałem ci dać jedzonko.
Jakiego ja mam seta?
No reaction, stone face.
Norel. <laughs> Norel! A, a, ty, a ty widzisz, jakiego ja mam seta, gościu!
Nie.
<laughs>
<laughs> No właśnie.
Ściągnij tego seta debi... Ej, to jest border! Co jest?
Border, no.
No bo zapomniałem powiedzieć.
Skracam. Skracam go, idzie, idzie w górę, w górę, idzie w górę, w górę.
Ej, nie mam bloków.
Dobra, ja idę.
Ej, o, dobra.
No pająk mnie chase'uje!
Ja tu na dole będę stał. Masz crafting?
Tarczuję się, tarczuję się.
Ma, ma, masz crafting, ej, masz crafting.
Ła!
Masz crafting.
Skąd ty wiesz, że tu jestem? Nie mam craftingu. Tak
Będzie
No bo
od...
na mnie skakał?
Ej, ty jak na jakimś doomsdayu jesteś, że...
Ja pierdzielę, padłem! Nie!
Zbieram twoje ity! Zebrałem cię!
No co, co ja mam zrobić, jak ja nic nie mam?
Zebrałem cię, zebrałem cię, zebrałem cię. Ej, masz...
Co on robi?
Chcesz crafting?
No daj. Co on robi?
Co on robi?
Gdzie, gdzie jesteś? Padł!
Jakieś dziwne bridge robi. Ej!
Ej, jestem!
Twoje ity.
Dobra, rzuć mi coś, rzuć, rzuć, ja to, ja to zło... Dzięki, dzięki, dzięki! Ale siekierę byś dał.
Nie mam inventory move'a.
Siekierę byś dał.
Ała!
No siekierę byś dał!
Ale do, ale łowcy.
Tu!
Ej, co jest?
Nie.
Dobra, gonię go z kilofem.
Dobrze.
Wioska!
Dobra.
Wioska!
Dwa, dwa, dwa kopale, ty.
Wioska!
Wioska, kowal, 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 kowal.
Kowal. Teraz, teraz chase.
Spokojnie, ja mam zbyt dobry, mam zbyt dobry movement. O nie, mam zbyt
Teraz chase'ujemy go.
No, ja nie.
słaby.
Ale mi się zlagowało.
Enderman. Tu jest. Enderman S M P, edycja trzecia.
Zbiorę kowala, zbiorę kowala.
Tu jest Enderman S M P, edycja trzecia.
Nie. Nie, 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 nie.
Nie pozwólcie mu kowala.
Nie. Nie.
Mam, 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 mam.
Zabudował.
Nie, nic nie zebrałem, co to jest?
Nie, buduję. Buduję. Co jest grane? Nie mogę się tu... Gdzie on jest? Ja się wybuduję, bo ja nic nie mam.
Ja jestem, no, ja jestem upośledzony.
Ja sobie itemy jakieś muszę zebrać.
Ej, ja jestem...
Zbierzcie jedzenie, zbierzcie jedzenie.
Mam kolejne kalesony dla kogoś.
Zbierzcie jedzenie. Dobra, ja, ja, ja.
Jajo. Czasu macie dwanaście minut jeszcze. To wam powiem.
Dobra.
O kurde, dobra.
Ej, dobra, słuchajcie.
Chase, chase.
Dobra.
Jak on daleko jest? Jak on to robi?
Gdzie on jest?
Jestem cały czas... Nie!
Ja to widzę. Dobra, jestem tuż za nim. Rysuję go. Mogę zebrać w sumie z golema, głupio zrobiłem.
A! Najgorszy, o.
Dawać go, dawać go, dawać go.
Szybko! Docisk! Dobrze!
Kikłem. Spadł.
Widzę.
Nie, jak on to wygra przeciwko trzem tym, to nie.
Nie, no gonię go.
Ej.
Gdzie on jest?
Kolejna wioska.
A tu jest.
A to jest kolejna wioska.
Gdzie?
No tu.
Nie umiem pływać wodą, no. Nie mam sprinta.
Ja wpływam, ja wpływam szybko, ja wpływam szybko.
Ja idę tylko po...
Zamurował wodę, zamurował wodę, mur dał wodę.
Spadam w dół, spadam w dół.
Chcesz bloki? Masz, wrzucam ci bloki. Spadł na dół.
To ja spadłem. No to ja jestem. Ej, ej, okej. O kurde, o, o.
No i właśnie rozumiem, spadł na dół.
Dobra.
Dobra, jeszcze mam jakieś itemy.
Dostał blokiem i klikiem.
Ja mam, chłopaki, zapasowe itemy.
Jeszcze jeden.
Ja mam zapasowe.
A. Czemu dostałem dziewięć serc za hita?
O, ma wioskę. Gdzie on jest?
Dostałem dziewięć serc za hita!
Proszę, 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 proszę.
Powalone.
Co on robi?
Tak, tak, tak.
Co on ma? Ja mam jeszcze zapasowe itemy, ale...
Oj, zmie- zmieniłem C D P i zniszczę z klikiem.
Więcej już nie mam, więcej już nie mam itemów. Są moje już ostatnie.
Ja zbieram golema z wioski.
Dobra. Ile mamy czasu? Spadł!
Macie dziewięć minut.
Okej.
Nie, nie no, musimy wygrać.
Musiałem zjeść. Mam fula teraz.
Ten golem nigdy nie zginie, nie?
Dawaj go, dawaj go, hitnij go, hitnij go.
Nie mogę, daleko jest.
Dobra, dead w końcu. Dobra.
Nice! Nie!
Nie! Misłem.
Widzę, widzę. Ja mam.
Dobra, dobra.
Dobrze!
Plombę dostałem taką, taką taktyczną.
Kurde, się potykam. Dobra, muszę zebrać trochę drewna. Noż.
Dostał hita?
Wracam. Ej, yy... <clears throat> Co zrobił? On zrobiło teraz?
A.
Chwilę.
<laughs> Nie mogę! Muszę płynąć, musimy wygrać.
No dobra, goń go, goń go, goń go.
Nie! To, co, to, co to jest za seed?
Co ma?
Dobry seed. Nie wiem, co ma. Villager outpost.
Co ty pierdzielisz? Ile te...
Nie, to wygra.
Dostał hita?
Y, robimy to. No villagerzy we mnie strzelają ci czarni.
Fajerką! Spalę się! Tutaj gdzieś. Widzę jego nick. Nie ma.
Chodź na górę.
Masz. Chcesz?
Y, obsydian. Nie ma już bloków chyba.
E, ten, y...
Bloków, nie ma bloków, nie ma bloków.
Ja tu sobie wyrko, gdzieś dalej trochę.
Y, wycofaj się, wycofaj się! No.
Gdzie?
Najwy...
Dawaj, dawaj, dawaj.
Najwyżej tylko zginiesz.
Klaczałem.
Zrobił! Nie!
Ale się klaczłem. Ale się sklaczowałem.
Y, y, woda, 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 woda. Jest, zdążyłem.
Jestem tu.
Widzę was, widzę was bardziej.
Jestem ten z tarczą. O, ty też masz, okej.
Nie.
Goń go! Ile mamy?
Bo ja przed wami uciekam.
Nie. No.
Ale ty mi za to nic nie zapłaciłeś, halo.
Nigdy, nie?
Musimy, właśnie. Teraz albo nigdy.
Zaraz dostanie bombę.
Pa!
Dostał!
Mam go!
Nie.
Nie, nie, nie!
Lupa ma, jak nic, ała.
Do, de, de, ra, da, da, de, re, da, ra, da, ra.
No, no dawać go, no proszę! Nie.
Nie.
Tego. Ja nie dostałem efektu.
Aha.
No.
Dostałeś advancement.
Ale efektu nie mam.
To nie, to nie
Bo to potka teraz zrobi na tych wersjach.
Bo teraz potka dropi na tych wersjach, no.
To
Gdzie on jest?
No, właśnie powinno być tak, że ten.
Cztery, cztery minuty, cztery minuty. Ojej.
Nie.
To ja za nim jestem, to ja za nim jestem.
Ja też. Dobra, musimy.
Jezu, kot mi miał się, zamknij się tym kotem na chwilę.
Proszę, proszę, chłopaki, proszę.
Nie, nie.
Eee,
Lolek, zamknij to mordę, czekaj, kota muszę.
Z trzy, pa z trzy parę.
trzy, trzy.
Ja idę w górę. Twarda bania.
Zeskoczył? Weź go zepchaj, proszę.
Dobra.
Zepchaj go!
Okej. Dobra, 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 dobra.
Nie.
Nie. Ej.
Się zwalimy ledwo co was...
On się, on się będzie tu...
Pokopię go! Nie, nie sięgam! Ła!
Nie, nie trafiłem.
Ej, spadł, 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 spadł! Dawać go!
Biegnę za nim, biegnę.
Dobra, jestem z wami.
Dawaj go.
Nie mogę go trafić, nie!
Ale nokłem.
Nie.
Nie no, nabrałem się na ten trik jego.
Ja też. Dawać go, dawać.
Co on robi? Co on robi? On jest jakiś...
Mało ma. Musi być mało.
Wróciłem go!
Ucieka, dawać go, dawać go, dawać go, dawać go.
Ile mamy?
Jeden H P, jeden H P, jeden H P. Moda mam.
Dawać go, dawać go, dawać.
O, dobra.
Nie wiem, gdzie on jest, straciłem go.
Teraz albo nigdy.
Jestem.
Teraz albo nigdy. On jakieś kółka dziwne robi.
Proszę.
Mi się wydaje.
Właśnie widzę.
Tak, bo jest...
Właśnie...
What?
Dostałeś coś? Dostałeś hita?
Nie, dobra. Tylko...
Ty, on to pewnie zbiera przez to, że ja jedzonka. Portal. Chyba on chyba już zlutowany. Nie, nie zlutowany.
Noknij, noknij, noknij. Ale nie siekiery! Nice.
Zbierz mu coś.
No błagam was.
Nie! Zebrałem, zebrałem! Pa, jaki jestem teraz wystakowany. Patrz się na mnie, Josh Pepper.
Ale buty ma.
Nie mogę, bo się...
Mam, mam, mam zapalniczkę.
<laughs> Co?
Ej!
Ej, dajcie mi żarcie, dajcie mi żarcie, ja nie mam nic do jedzenia.
Nie drzyj się, nie drzyj. Dobra. Dobra, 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 dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Mi już się skończyło jedzenie. Ja...
Dobra, jestem tak, tak tragicznie blisko.
Mam dużo jedzenia, mam dużo jedzenia.
Czekaj, dobra, mam, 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 nieważne, nieważne.
Misłem kita.
Dobra.
Znalazłem.
Dobra.
O, ej, nie.
Dawaj go. Dawaj, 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 dawaj.
Co ja mam na tej motyce? Efficiency trzy, bardzo przydatne.
No. Czekaj, smoknę cię. Tylko muszę za tobą dojść.
Ojej.
To nie było takie łatwe.
Jest ktoś tu? Bo jest, ja jestem...
Ile mamy? Ile mamy?
No i jestem tuż za tobą.
osiem sekund, osiem sekund, wygrałem.
Nie, dobra.
Wygrałem, wygrałem.
Nie! Nie, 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 nie!
Nie.
Wygrałem.
Nie.
Proszę, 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 proszę.
Koniec, koniec, koniec.
Dobra, G G.
G G.
Co ty gadasz?
Nie, G G.
Nie, nie.